Witam serdecznie po ważeniu we Wrocławiu. Co myśmy tam widzieli? Czy jakiś malutki znak zapytania się pojawił? Może. Pokażę Wam zdjęcia. To w drugiej części o tym, co się dzisiaj działo. Taka mini dodatkowa analiza, bardziej w sumie analiza bukmacherów i taki mały znak zapytania, ponieważ analiza już była, natomiast zacznę od tego, co się będzie działo po. Wyjątkowo zacznę od tego, co się działo, będzie działo po, bo są trzy walki wagi ciężkiej, której nie, o, o których nie można zapomnieć po walce Usyka z Dubois. Przeniesiemy się z Wrocławia do Tulsy w Oklahomie i tam trzy pojedynki. Zacznę od, od pojedynku Żałołowa z Ekwarieme dwanaście zero, dwanaście K O. Przez wielu uznawany Baktomir Żałołow jako ten naprawdę mogący zamieszać się w wadze ciężkiej, ciągle poza tą elitą tej kategorii wagowej, natomiast chyba na tą elitę powoli będzie zasługiwał. Nie znaczy to, że myślę, że walka z Ekwarieme okaże się jakimś niesamowitym przełomem, bo ja tutaj nie widzę żadnych możliwości, żeby Ekwarieme dotrwał nawet do piątej rundy. Tradycyjnie, jak to u mnie, nie rozkładając na części pierwsze trzydzieści, bo nie potrzeba. Prosta sprawa, jeśli chodzi o Ekwarieme. Nie umie walczyć z defensywy i jest wolny, czyli jak go atakujesz, to się gubi. Po drugiej stronie Baktomir Żałołow, który na swoje, na swój wzrost, Baktomir Żałołow, dwukrotny mistrz świata amatorów, mistrz olimpijski, który rewelacyjnie czuje się idąc do ataku, jest na swój wzrost wyjątkowo szybkim i wyjątkowo szybko składającym ciosy pięściarzem, więc macie zestawienie ściany pod nazwą Żałołow z samochodem pędzącym w stronę tej ściany. Jak to się skończy, to wiadoma sprawa. Myślę, że tak gdzieś koło trzeciej rundy knockout. Natomiast trzeba patrzeć na Żałołowa, bo oprócz tych sukcesów w boksie amatorskim to jest pięściarz, którego może jeszcze nie, ale wydaje mi się, że bardzo szybko ci naprawdę dobrzy będą powoli unikali, dlatego że no po prostu strasznie ciężko się z nim bić. Przekona się o tym, przekona się o tym Ekwarieme bardzo brutalnie. dwanaście zero, dwanaście K O, dwadzieścia dwa dziewiętnaście K O to po stronie Ekwarieme. Natomiast to nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma tylko to, jak jeden i drugi walczy. Style i umiejętności robią walki. Druga walka wieczoru. Rzadko się zdarza, żeby przyjeżdżał pięściarz, który nie ma nazwiska w Stanach Zjednoczonych, w Stanach Zjednoczonych, bo Kossobudzki nazwiska w ogóle nie ma w Stanach Zjednoczonych.
Wychodził na ring przeciwko pięściarzowi, który jakieś tam nazwisko ma, czyli Efe Ajagba albo Ajagba. Ja mówię na niego Ajagba, bo tak na niego mówili, e, kiedy przyjechał trenować w Teksasie. No nieważne, w każdym razie Efe nie jest faworytem w walce z kimś, kto przeciętnemu kibicowi boksu jest zupełnie nieznany w Stanach Zjednoczonych. No ale Kossobudzki jest lepszym pięściarzem. Nigdy nie przegrał. Natomiast e, ja się obawiam strasznie nudnej walki, bo oby tak nie było oczywiście. E, ponieważ jak słusznie zauważył Bob Arum, e, niby wszystko ten Efe ma. Ma petardę, ma lewy prosty. Ten lewy prosty szczególnie ładnie się pokazał w tej ostatniej walce, która była nudna, ale ten lewy prosty, dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt lewych prostych w wykonaniu Ajagby, no to, to fajnie wyglądało. Ten, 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 ten lewy prosty chodzi ładnie, jest mocny, bije, natomiast bardzo defensywnym pięściarzem jest. To jest tak zwany bezpieczny pięściarz i słusznie Bob Arum zauważył, że no, musi zacząć atakować, bo tutaj boks jest, to jest show i nie będziemy przynudzać wszystkich, bo niby wszystko masz, jesteś silny, możesz iść do przodu, masz cios w obu, w obu rękach, to na co ty czekasz? No, tu może być ten problem, dlaczego o tym mówię. Dlatego, że jedną z głównych cech Kossobudzkiego jest e, ten spokój i cierpliwość. Tego wyrazu szukałem. On jest cierpliwy. To nie jest pięściarz, który będzie szedł jakieś niesamowite wymiany, robił jakieś wariackie rzeczy. Nie, nie. On będzie spokojnie czekał na swoją szansę. Więc jak będziecie z jednej strony mieli Ajagbę, który mówi, e, tam, ja tam bezpiecznym pięściarzem jestem, co będę tego atakował Kossobudzkiego, nigdy nie przegrał. Z drugiej strony Kossobudzkiego, który mówi, e, ja zdążę go trafić, bo bardzo celnie bije. No to wiecie, na co to się zapowiada, że będą stali i przypatrywali się, przypatrywali sobie, jacy jesteśmy, jacy jesteśmy dobrzy. Natomiast wydaje mi się, że tutaj praca nóg i ta sztywna postawa Ajagby, no bo Ajagba jest tak wyprostowany jak kołek. Nie umie się, nie umie schodzić na lewo, na prawo, tego balansu no nie ma zupełnie, nie udało się go nauczyć tego balansu. No to Kossobudzki może mieć taki średnio ruchomy cel przed sobą. Tutaj bukmacherzy stawiają na e, punkt nieznaczny, bo to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt walka. To jest po pięćdziesiąt procent, każdy ma e, takie same szanse. Natomiast dla mnie, jeśli będzie chciał ryzykować Ajagba, to tą walkę przegra. Natomiast jak będzie tym samym ostatnio nudnawym pięściarzem, który powie, ja chyba biję mocniej niż Kossobudzki, więc ja poczekam, jak przyjdzie do tych kilku wymian, no to ja go trochę zmiękczę tym lewym prostym i, i go czymś trafię.
No chyba bym jednak mimo wszystko na to postawił. Idę wbrew bookmacherom, którzy widzą nieznaczne zwycięstwo Kossobudzkiego. Główne typy to są e, typy punktowe, natomiast mi się wydaje, że Ajagba to wygra na punkty. E, takie mam wrażenie. Oby to była zupełnie inna walka. Oby to było coś, co, czego się zupełnie nie spodziewamy, czyli wyjdą i zaczną się tłuc. Czego do tej pory żaden z nich tak naprawdę nie robił. Natomiast może, jak tak wszyscy przewidują i, i jacyś tam trenerzy w narożnikach mówią, o, tu wszyscy myślą, że będziemy czekać, może trzeba pójść do przodu i, i zaatakować. Tylko jeśli tak będzie, to bardziej naturalnie chyba wyjdzie to Kossobudzkiemu niż, niż Efe. Efe jakoś takiego szybko atakującego, doskakującego do pięściarza jakoś specjalnie nie widzę. Ale może to jest ten przełom, może posłucha, co do niego mówi Bob Arum, natomiast nie sądzę. Nie sądzę, natomiast mój typ jest tutaj mimo wszystko Ajagba na punkty. Obie strony zupełnie ta walka może pójść bardziej punktowo, bo czy ktoś się da tak czy z jakimś czyściochem trafić, jest możliwe oczywiście, jest możliwe, to jest, to jest waga ciężka, natomiast nie będę mówił, co jest możliwe, tylko co mi się wydaje. Wydaje mi się, że na punkty tą walkę może jakiś lekki knockdown zaliczy i to e, zaliczy na Kossobudzkim i to o, o walce, o wyniku walki przesądzi. Na pewno najbardziej interesująca sportowo, czy, to, czy interesująca patrząc na to, co się będzie działo na ringu, raczej nie. Natomiast sportowo na pewno najbardziej interesująca walka, bo główna walka wieczoru to Rudenko kontra Big Baby Anderson. Przypominam, Big Baby Anderson po naj, najcięższej walce, jaką miał przeciwko Charlesowi Martinowi w swojej karierze, gdzie było różnie w paru rundach. On sam mówi, że nie, no ale pięściarze nawet jak im pokaże w zwolnionym tempie, jak dostaje łomot, to mówi, a mnie to w ogóle nie bolało. To wiadoma sprawa. Natomiast e, Rudenko to jest, to jest gość, który ma trzydzieści dziewięć lat i który przyjedzie tutaj przeżyć. E, e, powód do sławy Rudenki to jest fakt, że cztery lata temu wytrzymał z Zhilei Zhangiem cały dystans. Natomiast dostawał, fotkę wrzucam, dostawał łomot straszny tam. Tam był, był łomotany, wytrzymał jakoś, no ale te rzeczy się, te rzeczy się nawarstwiają. Poza tym mieć cztery lata wstecz, mieć trzydzieści pięć lat, a trzydzieści dziewięć lat w boksie to jest olbrzymia różnica, o czym się przekona. Plus, w odróżnieniu od Zhilei Zhanga, walczyć będzie z pięściarzem, który się, jeśli nie najlepiej porusza w wadze ciężkiej, no to jest jeden dwa. Jeśli chodzi o poruszanie się, to jest numer jeden albo dwa. Umiejętność zmiany pozycji, bicia z różnych płaszczyzn, Doskakiwanie, odskakiwanie, ten, ten naturalny luz, którego Rudenko nie ma i którego Zhang się nigdy nie nauczy, bo to zupełnie inny pięściarz, jest zupełnie inny pomysł na, na boksowanie, no to będzie olbrzymi problem dla tego trzydziestodziewięciolatka, jak tutaj nie będzie nokautu. Zresztą bukmacherzy stawiają, że tutaj pieniądze można zarobić, stawiając, że walka pójdzie na cały dystans. Bez względu na to, kto wygra, można zarobić na cały dystans, bo tutaj nikt się całego dystansu nie spodziewa. Nie wiem, co Ukrainiec może zrobić Andersonowi, moim zdaniem zupełnie nic. Jeśli chodzi o Rudenkę, no to musiałby zawalczyć pojedynek życia, żeby w ogóle być równym rywalem. Ja nie mówię, że mógłby wygrać, bo tego, tego raczej nie widzę. Jakoś tutaj szaleńcze ataki na początku to może widzę, natomiast nie przeciwko pięściarzowi, nie chodzi nawet o te czternaście lat czy piętnaście lat młodszemu, tylko tak poruszającemu się jak, jak Big Baby Anderson, no, no co to zmieni? Co to, co to zmienią te ataki? W jaki sposób niby, niby ma go zaskoczyć i czym ten trzydziestodziewięcioletni Rudenko, jakiś aperkacik, jakiś podbródkowy, ładny, e, widzę, po którym się e, wstrząśnie mocno Rudenko, a później jakieś dwa, trzy ciosy, bo tak lubi kończyć walki Jared Anderson. To nie jest pięściarz, który kończy walki jednym ciosem. Nie to, że tego ciosu nie ma, natomiast to jest jego, jego styl boksowania. Natomiast ciekaw jestem, co dalej z tą trójką, no bo mamy tą wielką galę e, podobno sztandarową, jeśli chodzi o ciężkich, e, nowych ciężkich i w ogóle fajną walkę, w, e, niezapowiedzianą jeszcze, ale będzie w grudniu. To jest tam, gdzie będzie walczył Damian Knyba. I wcale mi się nie zdziwił, jakby Bob, e, czyli Bob Arum, e, mój kumpel Bob, e, <laughs> e, powiedział, jakby Ajagba tą walkę wygrał ledwo, ledwo, dawać tego Ajagbę na Andersona. No, dawać tego Ajagbę. Albo jak Kossobudzki by wygrał ledwo, ledwo, to dawać ich tutaj na Andersona, bo tu nie ma co się, nie ma co, nie ma co się, co się opierniczać. Mm, jakby ktoś wygrał przez knockout i to wyglądałby super, to raczej nie. No bo nie ukrywajmy, że to jest step down, czyli piętro niżej, jeśli chodzi o rywali Big Baby Andersona, no bo Charles, po Charlesie Martinie kolega Andriy Rudenko, no to jest, jest ze trzy stopnie w dół. Powinno być łatwiej, natomiast w grudniu powinno być trudniej. To będzie ciekawe. No i przechodzimy do, do ważenia. Powiem tak, czy są znaki zapytania? Nie było żadnych, pojawił się malutki. Pojawił się malutki pod nazwą waga Oleksandra Usyka. Aleksander Usyk nie jest starym pięściarzem. trzydzieści siedem lat na wagę e, ciężką to nie jest dużo. Natomiast e, kiedy mówimy o Aleksandrze Usyku, trzeba pamiętać, że to nie jest tylko waga ciężka, że waga ciężka to jest taki koniec jego, a właściwie zwieńczenie jego wielkiej kariery. No bo ta kariera zaczęła się Kilka kategorii niżej. Były mistrzostwa świata, w których walczył i zdobywał złoty medal. Były igrzyska olimpijskie. To wszystko są niekończące się miesiące czy lata treningów. A treningi w Ukrainie to e, łatwe nie są. Łatwe nie są, bo tam, tam, tam trzeba się, zresztą nie tylko wtedy, jeśli chodzi o Ukrainę, tam trzeba było ze wszystkimi rywalizować. E, więc tutaj ten przebieg pięściarski pozaringowy jest olbrzymi. Później oczywiście była waga junior ciężka, no bo pamiętamy, waga junior ciężka, no to część pojedynków była łatwa, część niekoniecznie była łatwa dla Usyka, natomiast ja cały czas powtarzam, ci, którzy widzą tylko to, co jest na ringu, to widzą bardzo małą część. Największe zużycie materiału albo bardzo duże zużycie materiału to są treningi. Niekończące się treningi człowieka, który trenuje nieprawdopodobnie ciężko. Czy nie za ciężko na trzydziesty siódmy rok życia? Słyszałem delikatne przecieki, że jego treningi na trzydziesty siódmy rok życia, no to był obłęd. Czy Aleksander Usyk jest przetrenowany? Nie wiem, tego zupełnie nie wiem. Jego trenerzy wiedzą na pewno lepiej, na co stać i na co jego stać e, jako trzydziestosiedmiolatka. Natomiast ta waga, no bo tutaj trzeba o tej wadze porozmawiać. No. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy Aleksander Usyk zaczynał swoją przygodę w wadze ciężkiej z Timem, z Chazem, przepraszam, z Chazem Witherspoonem, w Chicago zresztą, miał dziewięćdziesiąt siedem i pół kilograma. Zobaczcie, jak wygląda, bo to yy, czasami vlogi można słuchać. Ja oczywiście zawsze zachęcam do słuchania i oglądania, ale tutaj trzeba widzieć. To jest Aleksander Usyk cztery lata temu, ważący dziewięćdziesiąt siedem i pół kilograma. Tak wygląda. Debiut w wadze ciężkiej średnio wypadł. Chaz Witherspoon, stary człowiek, dziesięć lat temu był jakimś tam pięściarzem. Przeskakujemy cztery lata e, później, jesteśmy we Wrocławiu. Zobaczcie Aleksandra Usyka ważącego sto dwa kilogramy. Hmm. Nie wyglądał za dobrze. Mówiąc wprost, Aleksander nie wyglądał za dobrze. E, ciekawa jest ta waga, dlatego że no chyba nie przypuszcza, chyba nie nastawia się na to inaczej. Na pewno się nie nastawia, bo to nie jest jego boks, na to, żeby się przepychać z Danielem Dubois. Bo pamiętamy, że na przykład taki pomysł miał e, Tyson Fury z Deontayem Wilderem. Te kilogramy to ja chcę mieć, ja będę go dusił, będę się na nim wieszał i go tak wymęczę, że on się sam przewróci. Na końcu się sam nie przewrócił, ale wiecie, o co chodzi. To nie jest boks Usyka. Boks Usyka to być jak najdalej od ciebie. A doskakiwać, odskakiwać, wiemy, jak walczy Aleksander Usyk, wiemy, jaka jest praca nóg. Tutaj ma wszystko polegać na tym, ja ci zadaję jeden, dwa, czasami trzy ciosy, ty usiłujesz mi czymś oddać, albo trafiasz w powietrze, albo dostajesz kontrę. Taka jest walka Aleksandra Usyka, no bo on wszystko potrafi zrobić. Potrafi bić z defensywy jak chyba nikt inny w wadze ciężkiej. A, natomiast po drugiej stronie był Aleksander Dubois i tu również fota.
Ostatni raz Aleksander Dubois miał sto pięć kilogramów, kiedy był juniorem, kiedy miał siedemnaście lat. Proszę bardzo, to jest, to jest walka z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy te sto pięć kilogramów miał. Był juniorem. Eee, patrzymy na to, co się dzieje teraz. To było, to było bardzo dawno temu. Zapisałem sobie nawet, jak dawno temu, przepraszam, tutaj karteczka mi poleciała. To było bardzo dawno temu e, z pięściarzem, który był tylko i wyłącznie po to, żeby, e, żeby być dostarczycielem punktów dla pięściarza, o którym mówiło się, że jest nadzieją boksu w Wielkiej Brytanii na zdobycie tytułu mistrza świata. Oczywiście tam była rzeźnia i tak dalej, wygrał. Natomiast popatrzcie. A tutaj macie przerzutkę na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok Wrocław, czyli dzisiaj. Jak wygląda Daniel Dubois? Wygląda prawie tak samo. Waży tyle samo. Yy, można to spokojnie zrozumieć. Oczywiście, że można to spokojnie zrozumieć, ponieważ jaka jest taktyka, no to każdy z nas już trzydzieści razy czytał. Jak ktoś nigdy nie czytał, bo na przykład dzisiaj się zorientował, że jutro jest walka we Wrocławiu, są tacy ludzie, nie ma w tym kompletnie niczego złego, no to wiadomo. Tutaj jest kwestia tylko i wyłącznie, czy znokautuje Usyka, czy przegra na punkty. To in, innej opcji kompletnie nie ma. Żeby znokautować Usyka, trzeba do niego doskoczyć. Żeby doskoczyć do kogoś, kto ma taką pracę nóg jak Aleksander Usyk, musisz być lekki. I to jest ten pomysł. To, to nie jest żadna wielka niespodzianka, to nie jest żaden wielki... Inaczej, niespodzianka jak mało może jest, że aż tak mało. Czy będzie słabszy przez to Daniel Dubois? Nie wiem. Natomiast pomysł jest. Pomysł mi się podoba. Dobra, ja, ja, ja nie będę dramatycznie wolniejszy, będę w stanie doskoczyć i załadować mu parę tych mocnych ciosów. Daniel Dubois potrafi bić. I to jest ten pomysł. Pytanie, co dalej? Jak na przykład minie czwarta runda i ty się już nie czujesz w tej wadze specy- za specjalnie, bo ja mówię, miałeś siedemnaście lat, kiedy ostatni raz tyle walczyłeś. Eee, znaki zapytania, może niepotrzebnie, trzeba było mieć te cztery kilogramy więcej, co ja zrobiłem i jest po herbacie. Natomiast na początku to może być ciekawie, może być ciekawie. Biorąc pod uwagę, zestawiając te dwie, te dwie rzeczy razem, bo to jest najważniejsza sprawa tutaj. Najważniejsze jest tutaj zestawienie, jaki jest pomysł na tą walkę, no bo zakładam, że jak się przygotowuje pięściarza, inaczej wiem, no to masz jakiś pomysł i wagę dostosowujesz do tego pomysłu, który masz. Taki jest ten pomysł. Być na tyle lekkim, że ja zdążę do niego doskoczyć, zdążę mu parę tych bomb załadować, e, parę dobrych ciosów e, na korpus, bo to też jest pomysł e, Daniela Dubois. To nie jest też żadne odkrywanie Ameryki czy odkrywanie Anglii. Wiadomo, że jak bijesz na korpus, to spowalniasz pięściarza. O to chodzi. Natomiast tutaj nie ma długoplanowego pomysłu na walkę. To nie jest pomysł na dwanaście rund. I tutaj nikt nie ukrywa, że tutaj Daniel Dubois na dwanaście, dwanaście rund nie myśli, że w ogóle to się może zdarzyć. Wrzucam teraz pomysł, jak chcecie zarobić łatwo, łatwo, śmiech pusty teraz, sto tysięcy dolarów, wpłaćcie tysiąc dolarów na to, że Jeden i drugi będzie leżał w pierwszych sześciu rundach, a w pierwszych sześciu rundach wygra przez, przed czasem Daniel Dubois. Za tysiąc jest sto tysięcy do, do wyjęcia. E, nie jest to, najlepsze, że to nie jest zupełnie niemożliwa opcja. To zupełnie nie jest niemożliwa. To, to nie jest takie już wzięte z kosmosu, bo niektóre te typy w Las Vegas są wzięte z kosmosu. Przy okazji tutaj e, rzecz, która mnie strasznie rozbawiła, strasznie mnie rozbawiła, to byli ci sędziowie e, sankcjonujący tą walkę, czy sędziowie w ogóle, e, ludzie, oficjele badający wagę i nachylający się nad wagą, sprawdzający wagę. Zresztą pisał o tym e, Evan Kort. To jest ten sam pomysł mieliśmy z e, Top Ranku, który nachyla się nad tą wagą, sprawdza. Człowieku, co ty tam sprawdzasz? To są heavyweights. Oni wagę zrobią na sto procent, no może mieć trzy tysiące kilogramów. Co ty tam sprawdzasz? Wiadomo, że nie chodzi o to, żeby sprawdzać, tylko żeby być na ekranie, e, może tam fotkę ktoś strzela, się wyśle, wrzuci się na Instagrama, ale to jest, zawsze mnie to śmieszy. A dzisiaj to było wyjątkowo śmieszne na tym ringu. W ogóle za dużo ludzi było. W pewnym momencie było za dużo ludzi. Tutaj głównymi bohaterami są, e, głównymi bohaterami są pięściarze. I przy okazji, to zupełnie na marginesie, jest nie weight in, tylko weight in. A, zupełnie na marginesie. Kolega z Anglii mi to wysłał. A, natomiast nie wiem, w jednym z ostatnich wywiadów powiedział, że Daniel Dubois powiedział, że Aleksander Usyk jest starym człowiekiem. Hmm. No zobaczymy, zobaczymy, jak stary jest Aleksander Usyk. Powiem tak, na Daniela Dubois i nie zmieniam mojego typu, bo Janusz Pindera i, i Kacper Bartosiak raczej przychylali się do pomysłu, że ta walka skończy się zwycięstwem na punkty Aleksandra Usyka. Ja się przychylałem, że skończy się przed czasem dla Aleksandra Usyka. Ja nie zmieniam tego typu. Tego typu. Natomiast powiedzmy tak, ten pojedynek z Danielem Dubois bardzo wiele nam odpowie na temat Aleksandra Usyka i jego szans dalej w tej kategorii wagowej. Bo może, bo jeśli ta walka rzeczywiście potrwa dwanaście rund, jeśli rzeczywiście trzydziestosiedmioletni Usyk będzie miał problemy z kilkanaście lat młodszym od siebie rywalem, który jest bardzo prosty do e, boksowania, który, którego te umiejętności pięściarskie są średnie, najwyżej mówiąc. Mówimy o czystej technice, umiejętności plan B, plan C i tak dalej. No to, to nie jest ważne dla Daniela Dubois, co zresztą widzieliśmy w walce z Lereną, widzieliśmy przede wszystkim w walce z Joe Joyce'em, pięściarzem ultra jednowymiarowym. No to te znaki zapytania powinny się, e, powinny się pojawiać. Natomiast poczekajmy spokojnie, walka dwudziestej trzeciej, około dwudziestej trzeciej w Polsce.
W Stanach Zjednoczonych, tak jak mówiłem, E S P N Plus pokazuje tylko i wyłącznie główną walkę wieczoru w Chicago koło szesnastej, w Nowym Jorku koło siedemnastej. Natomiast ja wykupiłem przez V P N oczywiście, bo inaczej się nie dało, całą galę na serwisie, który pokazuje walkę w Polsce, bo ja chcę zobaczyć, chcę zobaczyć na przykład Czerkaszyna, bo wiem, że Wołczeckiego nie zobaczę. Wiem, że Wołczeckiego nie zobaczę, bo on tam chyba na samym początku tej gali, tej gali walczy. Eee, zobaczymy, czy to zadziała. Słuchajcie, taki raporcik na dzisiaj. Mamy naprawdę dobrą noc, w waszym przypadku popołudnie, wieczór i noc z wagą ciężką warto oglądać. Tydzień temu nic się nie działo, w tym tygodniu jest ok. Trzymaneczko, pozdrawiam serdecznie i do następnego.